Witam Państwa, za kamerki kłania się Majster Sebo. Właśnie jestem na etapie klejenia listew M D F i chciałbym Wam pokazać mój sposób, jak ja to robię, na co zwracać uwagę, jak ciąć, jak sobie domierzać. Część już pomieszczeń mamy wykonane. I teraz właśnie na co zwracać uwagę przed przystąpieniem klejenia takich listew. Najlepiej jak sobie pomierzymy, czy ta podłoga przy ścianie jest równa. Tutaj akurat panowie od podłóg się nie popisali, co można zauważyć, o ile będzie widać, po krzywościach. Tutaj widać chyba najbardziej. Użyłem w tym przypadku klina, aby zlicować ładnie listwę. I właśnie dlatego przed przystąpieniem klejenia warto sobie to wszystko sprawdzić, a nie od razu kleić, a później dopasowywać, bo tak jak widzimy w tym przypadku, jeżeli tą listwę pierwszą byśmy przykleili i ją docisnęli do podłogi, ta by była już w powietrzu. Chcąc ją docisnąć do równa, prawdopodobnie na drugim jej końcu poszła ona by do góry. Więc fajnie jest poprzykładać sobie listwy mniej więcej już w tych miejscach, które będą finalnie przyklejone i popatrzeć, gdzie będzie potrzeba e, tak jakby uży-, u-, użycia tego, tego klinika. Nie przyklejać od razu, bo później może być e, problem. Także to jest kolejne pomieszczenie, już też mamy obklejone. Rzecz jasna, potrzebujemy listew. Mamy listwy prosto od producenta. Są to listwy bodajże H D F, widzę po kolorze, czyli zabezpieczone są przed wilgocią. Oczywiście na gotowo malowane. Fajną sprawą jest, jak producent dorzuci nam do tych listew farbkę dwuskładnikową, dzięki której będziemy mogli tuszować tego typu połączenia, bo niestety przy M D F-ie czy też H D F-ie nie unikniemy tego. Zawsze będzie taka czarna kreseczka, czy to na łączeniu tego typu, czy też na jakichś łączeniach kątowych. Później po przyklejeniu listwy, po wyschnięciu kleju tuszujemy to tą farbką i wtedy takie łączenia są praktycznie niewidoczne. Oczywiście będzie nam potrzebny także klej. Ja tutaj używam akurat kleju firmy N M C A D F X. On mi został po klejeniu sztukaterii. Jest to bardzo mocny, szybko wiążący klej, ale co ważne, jest wodorozcieńczalny, czyli bardzo łatwo będzie nam się zmywał z tego typu listew, nie będzie zostawał, tak jak w przypadku niektórych klei na bazie budaprenu, gdzie już on poddaje się tylko i wyłącznie pod, pod rozpuszczalnikiem.
Nieodzowną rzeczą jest ukośnica. Tutaj już przy tego typu listwach musimy wykonywać te cięcia bardzo precyzyjnie. Co innego w przypadku listew, które kleiliśmy na dole, czyli to były listwy z materiału H D P S sztucznego, ale tamte listwy um, finalnie będą malowane, czyli można w ich przypadku jeszcze szpachlować łączenia, szlifować tam, gdzie nam nie za bardzo wyszło łączenie. Tutaj już musimy te cięcie wykonać perfekcyjnie. A jak zostanie ta taka cieniutka linia, to oczywiście zaretuszować tą farbką. Wiadomo, nie każdy do listew będzie kupował ukośnicę, bo to są jednak spore pieniądze. Ja tutaj korzystam z ukośnicy Scheppach. Ta ukośnica kosztuje w granicach osiemset złotych. Jest super, bardzo fajnie się spisuje, trzyma kąty, ładnie tnie, ale do tego, żeby cięła, musimy ją uzbroić w tarczę o jak największej gęstości ząbków. Dzięki temu nie będzie nam wyszarpywała materiału. Polecam przed, przed cięciem okleić sobie tą ukośnicę tutaj, tak jak w moim przypadku, po prostu papierowym, papierową taśmą, dlatego że jak zobaczycie, aluminium potrafi pobrudzić nam listwę, a to później się trochę ciężko zmywa. I tu na przykładzie już zamontowanej listwy pokażę, jak wygląda łączenie stron ciętych. Czyli widać, widać delikatnie odznacza się ta kreseczka. I narożnik zewnętrzny. Musimy się starać, żeby to było jak najbardziej idealne i dzięki właśnie ukośnicy będziemy mogli uzyskać taki efekt. Tak jak już wcześniej wspomniałem, po wyschnięciu będziemy jeszcze retuszowali tutaj mm, tą, te widoczne połączenia. I teraz ktoś powie, po co to oklejać? Tnij papierem do dołu, a nie stroną lakierowaną. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda cięcie w obydwu przypadkach i dlaczego tak robię. I teraz zaprezentuję, jak wygląda cięcie tej listwy, gdy położymy ją stroną malowaną na blat piły i drugie cięcie zrobimy odwrotnie.
Jak widać, gdy mamy stronę malowaną do góry, krawędzie są poszarpane i to już brzydko wygląda. Moglibyśmy to oczywiście później retuszować tą farbką, ale jak jest lepszy sposób, to po co? Teraz utniemy tak, aby strona malowana leżała na blacie piły. Chyba widać różnicę. Perfekcyjne cięcie. Także to taka porada ode mnie. Bierzemy się za klejenie. O ile spasowanie listew na płaskiej ścianie nie wymaga jakiegoś dużego nakładu pracy, tak narożniki zewnętrzne już potrzebują troszeczkę więcej poświęcenia. Jak ja do tego podchodzę? Będzie potrzebna taśma, którą naklejam w miejscu narożnika zewnętrznego. Dzięki tej taśmie będę mógł sobie oznaczyć ołówkiem, w którym miejscu będę musiał ciąć listwę. A więc y, przykładamy listwy do obu płaszczyzn, dociskamy i odznaczamy y, spód ołówkiem. Jedna strona. Dzięki temu mamy zaznaczone miejsce cięcia listew. Linie mamy zaznaczone. Bierzemy się za przeniesienie ich na listwy i o ile w tym przypadku, gdzie tutaj nam równo listwa dolega do ościeżnicy, tak w tym przypadku musimy nadciąć tą dłuższą listwę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i sprawdzić jej dopasowanie. Przykładamy, dociskamy. Jest pięknie. Troszeczkę będziemy musieli podnieść, ale to już wcześniej o tym wiedziałem i tak jak już wspominałem, że przed przyklejaniem sobie na sucho sprawdzamy, która jest wyżej, tak aby zawsze tą niżej podnieść, bo odwrotnie to już nie będziemy mieli takiej opcji. Dociskamy.
Mamy tutaj przedłużoną linię, którą przeznaczamy na listwę. Dociskamy listwę dobrze do tamtego narożnika wewnętrznego, do ściany, do podłogi i przeznaczamy linię. Mamy jedną listwę. Teraz sprawdzamy, czy dobrze nam dolega do ościeżnicy i oznaczamy drugą. Możemy ciąć. Oznaczyłem sobie jeszcze orientacyjnie na górze skos ołówkiem, aby wiedzieć, jak ułożyć listwę pod piłę, ponieważ piła w tym przypadku jest tylko ustawiana w jednej płaszczyźnie. Listwa będzie leżała oczywiście lakierem do dołu. Piła będzie szła po tym skosie, więc muszę na górę przeznaczyć linię, którą tam na miejscu oznaczaliśmy, bo tej nie będę widział z tamtej strony. Posłużę się tutaj piłą, ona ma tutaj kąt dziewięćdziesiąt stopni. Nie będę już zbiegał po kątownik. Przeznaczamy tą linię na górę. I tak jak mówiłem, ta piła akurat przekłada się tylko na jedną stronę, więc dlatego było nam potrzebne te przeznaczenie na górę. Przykładamy równiuteńko, żeby wszystko trzymało kąty i tniemy. I mamy odcięty skos. Tak jak zaznaczyłem sobie tutaj wcześniej tą pomocniczą linię. Skos troszeczkę odciąłem więcej i też polecam tak robić, bo zawsze jest lepiej ująć, a dodać się już nie będzie dało. Idziemy dopasować. Gdy listy mamy już wstępnie docięte, możemy sobie na miejscu zobaczyć, jak do siebie pasują.
No i jak widać w tym przypadku krótszy kawałek jest troszkę za długi. I tak jak wcześniej wspomniałem, lepiej jest, jeżeli utniemy troszeczkę za długo niż za krótko, ponieważ gdy będziemy mieli za krótko, już nic z tym nie zrobimy. A w momencie, kiedy mamy troszeczkę przydługo, dzięki ukośnicy możemy jeszcze te milimetry korygować. Więc idziemy dociąć jeszcze ten kawałek. No dobrze, skorygowaliśmy długość tego kawałka. Sprawdzamy po raz kolejny, czy wszystko pasuje. I jak widać, pięknie jest spasowane. I to właśnie dzięki ukośnicy możemy tak do siebie listwy dopasowywać, bo podejrzewam, że taką zwykłą piłką ręczną, no niestety tego, tego milimetra, czy też pół milimetra nie będziemy w stanie dociąć, zostanie nam tylko szlifowanie papierem. Listwy spasowane, możemy odrywać papierek i kleić. Ok, listeweczkę mamy przyklejoną. Tutaj musieliśmy użyć klinika, aby podważyć tą listwę w celu uzyskania tutaj jednolitej płaszczyzny. Góra listeweczki jest wypełniona już klejem wstępnie. Zostawiamy listeweczkę do wyschnięcia. Później po wyschnięciu będziemy jeszcze tutaj tuszowali te, te kreski, te widoczne połączenia. Została nam jeszcze druga strona, czyli to samo będziemy wykonywać na tym narożniku. I jeszcze ten odcinek płaskiej ściany. Ok, kończę klejenie. Później po wyschnięciu listewek postaram pokazać się, jak wygląda to po zatuszowaniu tych widocznych łączeń. Dobrze, listeweczki nam wyschły, możemy się zabrać za em, tuszowanie e, tych połączeń. E, tak jak wcześniej wspomniałem, będzie nam do tego potrzebna farbka, czyli tak zwany lakier e, renowacyjny. E, jest on sprzedawany w dwóch pojemnikach, dlatego że jest to wyrób dwuskładnikowy, czyli mamy w jednym pojemniku farbkę białą, a w drugim utwardzacz. Mieszamy to w proporcji dwa do jednego, czyli dwie części farbki, jedna część utwardzacza. Oczywiście do tego przyda nam się malutki pędzeleczek, tak aby precyzyjnie nakładać tą farbkę. Ja tutaj mam akurat zamoczony w takim pojemniczku, w rozpuszczalniku, bo musimy wiedzieć, że to po wymieszaniu, czyli farbka po wymieszaniu z utwardzaczem dosyć szybko twardnieje. Czyli bierzemy się za mieszanie.
Rozrabiamy sobie niedużo, dlatego że, że tak jak wcześniej wspomniałem, to szybko twardnieje, a jest tego spora ilość, więc za każdym razem, czyli ja tak naprawdę z pomieszczenia na pomieszczenie rozrabiam sobie no, nową partię. I dokładnie mieszamy. Dobrze, idziemy na miejsce. I teraz tak, powierzchnie płaskie, czyli takie jak to połączenie i połączenia kątów zewnętrznych oklejam sobie plasterkiem. Oklejamy jak najbliżej tego połączenia, tak aby za szeroko nam nie wyszła ta renowacja, i nakładamy delikatnie pędzelkiem. Dzięki temu, że okleimy, nie musimy się martwić, że pomarzymy większą powierzchnię listwy. Jeżeli jest jakiś delikatny ubytek w tym połączeniu, to staramy się troszeczkę grubiej w niego nałożyć farbki. I tak wygląda połączenie po przemalowaniu. Oczywiście, jeżeli wyniknie z tego, że jest jeszcze troszeczkę za mało farbki, czekamy aż wyschnie i powtarzamy tą czynność jeszcze raz. No jak widać, połączenia już nie widać. Bierzemy się za kolejne. Tą samą czynność powtarzamy, tylko tym razem kąt yy, zewnętrzny. I mamy praktycznie zakończone malowanie tych łączeń. I tak jak wspomniałem, jeżeli gdzieś, tak jak tu na górze widzę, że zrobi się jeszcze dołeczek, to można później poprawić. Akurat w przypadku tego mieszkania, czyli mieszkania świeżego, mieszkania deweloperskiego, nie było tu konieczności równania ściany w miejscach, gdzie będą listwy, czy też gdzie będą opaski od drzwi, ale nie zawsze tak bywa. Najgorzej jest przy remontach, dlatego warto sprawdzać te miejsca i zlecić fachowcom, aby je wyrównali, żeby to wszystko później pięknie wyglądało, bo później już jest tylko płacz i lament, tak jak często się to czyta na pewnych grupach, gdzie klienci kupili listwy M D F i okazuje się, że ściany są na tyle krzywe, że ciężko je zamontować.
W przyszłości na moim kanale ukaże się film, na którym podczas remontu jednego z domów będę prezentował, jak równam ściany, aby później nie było tego typu niespodzianek, że listwy nie pasują, jest bardzo krzywo. Żeby go zobaczyć, zapraszam do subskrypcji. Wtedy na pewno nie omiją Państwo okazji zobaczenia moich sposobów na równanie powierzchni. Jeżeli porady, które nagrałem w tym filmie dotyczące montażu listwy M D F wydadzą się Państwu cenne, to prosiłbym o kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Wszystkie produkty, które użyłem podczas tej pracy, będą podlinkowane pod filmem. Mam dużo zapytań a propos ukośnicy, stołu, czy też innych produktów, które użyłem, więc postaram się wszystko podlinkować pod filmem. Na temat wykończenia tego mieszkania będzie prowadzona oddzielna seria filmików, gdzie będzie można zobaczyć, jak weszliśmy do stanu deweloperskiego, aż po finalny efekt wykończenia tego mieszkania pod projekt. Zachęcam do oglądania moich pozostałych filmików. Zapraszam oczywiście jeszcze raz do subskrypcji. To da mi dużo motywacji do kręcenia kolejnych filmików czy też poradników, bo będę wiedział, że kogoś to interesuje. I do usłyszenia w kolejnym filmiku.